This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Jaja se kurwa.
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy.
Mhm.
Couldn't wait for the presents and laughter.
Dobrze jest.
I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Krzysztofianka. Nowa rzecz.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Dobra, czekajcie, bo trzeba nagrywać.
Dobrze jest!
Dobrze jest, dobrze jest, jedź lewą. Lewą, jedź lewą, prawą się zakopiesz.
Nie zauważył, ja już stoję.
Tu normalnie ja nie cię pchnę.
No.
Maniek posuwa tego. <laughs> Jakby to nie wyglądało.
Halo?
<laughs>
Panie.
On jeszcze na jedynce i są to
Dobra, jeszcze raz.
Gdzie go pchnie, żeby tam wyciągnąć już tam.
Idź po auto. Przesuwajcie się.
Bo chciałeś jechać prawą. Jakbyś pojechał lewą, to byś pojechał.
Tam na prosto jest tak potąd.
Jakbyś słuchał, że lewa strona też jest dobra.
Popatrz, tego patyka, co widzisz, taki co
Ty, ale ci
Nie,
wystaje?
zwykłą linką.
to sprawdzałam i
Nie, pociągnie ci delikatnie, no.
Tylko że...
O, zobacz. Tak jak.
No zrobiłeś?
Czekajcie na fotoreporterów!
Nie, bo ja już do dołu wpadnę.
O to chodzi!
To nic, nie bój się.
Trudno, ale będzie widowiskowo!
Ale...
Będziecie się ciągnąć na przemian, do przodu. Jakieś słowo dla fotoreportera?
Polecam, polecam, super zabawa.
Trzymaj kierownicę, to nie ten moment.
Po linie pojechał.
Po linie, zaraz w zakręcie zdejmie oponę.
No on tak lubi.
No.
Dobra, będzie teraz ten. Będzie akcja, uwaga.
Odsunąć się.
Jeszcze raz.
Jest! W końcu!
No i tak, zniszcz mu. Zniszcz mu. Uratował, ledwo się uratowało.
Progi się
To pójdzie, połamie.
Co jest?
W kole.
Progi mu się odklejają z prawej strony.
Kuba mówi, że ci się progi odklejają z boku.
No z tej strony chyba też. Z tej strony też.
Odejdź. Odejdź.
Jest!
Tablica?
Jest! Kolejna tablica! To nie!
Nie!
Nie, zderzak.
Jest! Zderzak!
Zderzak!
Oj, progi, zderzak! Leci! Gaz!
Gaz!
Jest!
Jak, ale wiesz co, czekaj, tu jest coś twardego. Jak nie przyjechałeś po niej, to się nie wbiłam mu.
Coś, patrzcie, bulgota.
No tablica, ból, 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 ból. Tablica puszcza uszami. Karpie się topią te.
Dawaj kijek!
Jaki kijek?
Na ognisko.
Metalowy, będzie pukać.
No.
Kurwa, jaka tu jest dziura. O,
Ona jak popije, to powiem ci, ma myślenie.
Coś to mogę zgubić z kieszeni?
A gdzie masz kuboty?
Zgubiłeś?
Nie.
Masz spodnie!
Jeszcze tą muzyczkę dajcie. Dyn, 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 dyn. Tury, tu, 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 tu. I to musisz też golf ściągnąć.
No. Morsowanie teraz.
No.
Czekaj! Czekaj!
To był dobry Sylwester.
Jaja se pomoczę.
Ale to jest jeszcze przed Sylwestrem. Co będzie po?
On grzebie jak sum.
Jak karp.
A ty nagrywa, ja idę po baterię.
Idź, idź.
Jeszcze włosy rozpuścić i tak zrobić do tyłu.
Słyszysz, Damian?
Coś jest!
Damian, Aquaman wchodzi do kin po nowym roku.
Jest!
Jest!
Jest! Jest!
Ej, zdjęcie!
Pamiątkowe.
Jak moja mama to zobaczy, to zawału dostanie. Siedzi. Ale prawie tablicę stracił. Dobra, dobra, dobra. Nie, wkopujesz się. Przeciągnę tu. Tu przeciągnę.
Ależ dostałem!
Ej, on chyba jest pod wodą silnikiem. Nie gaś!
Nie gaś. Jedyna! Tak! Poczekaj!
Tak wygląda dramatycznie, ja się przewróci zaraz, czy tylko ja tak mam odczucie?
Nie, ja się posikam.
Jest dobrze?
Wika, chodź tu! Nie śpieszcie się!
Kurwa, porozmawiajmy.
Chłopcy, macie czas!
Dobrze, że Krzysiu ma uszczelnione drzwi, bo ja już bym miała tam po kolana, nie?
Mama się bawi w McDrive'a.
Daj mu jedynkę!
Dobrze, dobrze, dobrze. Idzie! Pa! Pa! Wychodzi już! Wychodzi z wody!
Ale żeby to kurwa nie jebło na bok!
No mówię, wychodzi tu z wody już!
Ej! Ty, chodź tu!
Ej, stój!
Tu! Karol, tu!
Karol, nie!
Karol, tu chodź!
Co się stało?
Łapko!
Dobra, do tyłu!
Nie ma już jak do.
Do tyłu cię ciągnę.
Co jest? <laughs> Nie chcesz wiedzieć, co jest.
Nie, środek ciężkości jest nisko, to zawsze tak wygląda tylko, ale pamiętaj, że środek ciężkości jest, wiesz, na wysokości góry.
Tutaj wszyscy musieli usiąść na tej stronie, żeby...
Dlatego na święta trzeba sobie szczęścia zawsze życzyć, bo na Titaniku też wszyscy zdrowi byli, tylko szczęścia brakło.
Nie przewróci się?
Nie, nie przewróci się.
Mówię ci na słowo.
Nie, Krzysiu, spokojnie.
Mamy! Odsuń się, Kuba!
To naprawdę, to zawsze wygląda gorzej niż jest w rzeczywistości. Ale to dlatego, że mówię ci, środek ciężkości, wiesz, góra jest lekka. No może poza koszem, to ale najcięższy jest zawsze silnik, skrzynia.
Nawet nie ma gdzie wyschnąć teraz.
Boli!
Niech doda trochę gazu, niech na wsteczny i trochę pomoże, bo tak to...
Nie!
No tak, idzie, idzie. Może wsteczny tak i trochę do tyłu, powoli. O kurwa. <clears throat> Pedały ma zalane. Pod wodą. No ja tam jestem lekko...
Nie wrzucił wstecznego, o!
No to są tylko lekko wklejone.
No teraz, Krzysiu!
Wyciąga go pan.
Krzysiu, pomóż jej!
Ale Krzysiu jak kręci, to on przechyla się bardziej.
Aha.
Kopuje się.
Ma wodę?
Ja się posikam.
Dobra, Krzysiu, próbuj do tyłu.
On teraz...
Próbuj na wsteczny trochę pomóc.
No, bo trochę poszło, może akurat. Może pomoże.
Tak. Chyba idzie, ale... Dla mnie jest razem.
Patrz, wyjeżdża! Wyjeżdża już! Wyjeżdża! Patrz, zaraz wyjedzie Krzysiu i będziemy wodę wylewać. No!
Ostatni żywot tego auta.
Ja pierdolę, to dopiero Renia musi mieć cenzurę na to wszystko. Jaki koniec? Turcję przeżył, to i to przeżyje.
Albo początek. Początek
Nie, Ręcie odpali jeszcze, bo nie chce odpalić.
Jeszcze nie to, żebym cię wkurwiała, ale też byś kamerował. No, Krzysiu mówi no.
U Damiana to samo.
U mnie trochę lżej.
Garnek ma ktoś, żeby Krzysiowi dać?
No i próbuj.
Idzie, idzie!
Idzie!
Na dwie wyciągarki to nie ma chuja.
Dobra, poczekajcie, Damian. Może ciebie odczepię.
Mam telefon.
Ja pierdolę, patrz ile wody było, widać teraz po aucie.
Poklamki.
No.
Krzysia, puść hamulec!
A, no, a tu mam drzwi już ponad?
Jeszcze nie, jeszcze tylko...
Jeszcze lekko próg jest mokry.
A on sobie nogi trochę osuszył.
Poklamki.
A to możesz otworzyć.
Poklamki miałeś!
Już możesz otworzyć drzwi.
Wypłynęła czy wpłynęła?
Raczej wypłynęła. <laughs> Bym se nogi osuszył.
Czujesz jeszcze te nogi?
Jak ta rzeka się nazywa tutaj? <laughs> Krzysztofianka.
Tak, ja pierniczę, patrz co się dzieje.
Śmierć deseru.
Nowa rzeka.
Z reguły łopatujemy.
To jeszcze myję.
Jeszcze są.
Jeszcze są myje?
To ma kurwa dobry humor.
Dwa w jednym.
Weź.
Krzyś jest przejebany, on ma zawsze...
O, zgasły światełka. Zgasły światełka. Bo mi się paliły te, jakbym drzwi miał otwarte, nie?
Tak?
No.
A, to do czujnika.
I z przodu też ci się...
No, ale zgasły.
W drzwiach.
Czyli jest sukces.
No.
Może go odpalę.
Znaczy, że...
Nie próbuj jeszcze, czekaj.
Ale nie, no już jest ponad wodą.
Próbuję odpalić?
No.
A to jakby immobilizer.
Patrz.
Co?
Kable zerwane. Nie, nie ma nic. Nie ma nic, ale to wiesz, to mogło po drodze coś zrobić zawarcie.
Nie przejmuj się, damy radę.
A, bo tam było na tym, na trytytce z tamtej strony chyba są, wiesz?
Ty mi świeć tu.
Proszę.
Na komary, nie wpierdolą nas.
<laughs> No jeszcze o tej porze, jakby komary były, to...
Ja pierdolę, mam dość. O Boże.
Dość? To ja mam. Mam po prostu... No.
Jak elektryk.
No.
Kurde.
O mój Jezu, a nasz Panie.
Daj nam suche. Skarpetki.
Wiecie też, że mnie zostanie mało, nie pojadą?
No jeszcze wy się zakopcie. <laughs> Ale jeszcze pół ekipy jest na tym. A ja nie mam
Drugą.
O, Kurwa radzi sobie. Ale będzie tyle.
Nie no, ty, rewelacja. On idzie.
Pójdzie, pójdzie. Pójdzie, trzeba tylko wyczuć auto.
Nie no szacun, zaraz wjedzie w mojej koliny i to będzie koniec.
Nie, pojedzie, pojedzie.
Nie, tu są moje koliny, koniec.
Teraz tak, teraz
Co za kurczę, złośliwy gość, no.
Wiem, gdzie są kurwa moje kolejny.
Złośliwy, no.
Gdzieś tak go teraz wypcham.
Ale wiesz co? On jest niepodwyższony.
Ale niewiele brakowało, wyskoczył.
Tak.
Jaki ja jestem szczęśliwy.
Odejdź, odejdź, panie, odejdź.
Jakby nie patrzył, to jakoś, nie wiem, no kurde, dobra, fajny test opon, jak to ma Lander, ale kurde, za... Kurde, no.
Kurde, to czujecie? Ale powiem ci, że te 0,12 były ciut lepsze od tych 15.
Ale jak całokształt nie.
A ja mam na ferie.
3, aha, dobra. 3, 4. Szczęśliwego Nowego Roku! Bobry! Chyba jeszcze raz, co?
3, 4. Szczęśliwego Nowego Roku!
Konfederację. Gdzie te bobry?
To teraz na koniec krzyczymy jeszcze bobry.
Muszą być bobry
Dobry.
3, 4. Szczęśliwego Nowego Roku! Bobry!
Brawo!